And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis. Mój koń właśnie zrobił przed chwilą jakąś dziwną minę, a ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Star Stable Online. Ja dzisiaj na różowiutko, Lisa na niebieskim kuniu, jak to powiada Katsu. No i co? I robimy jakiś podejrzany quest u niej. No i zaczynamy. Astrid, przyszliśmy ze Starshine'em odwiedzić Hermana. Chodź z nami. Aha. Jest tylko mały, malutki problem. Nie mamy pojęcia, gdzie on jest. Może ktoś w stajni będzie wiedział? 100 worków paszy dla świń. O nie, jest wymieszana ze słomą. Wszystko się wali. Stein? Wydaje się zestresowany. Wszystko w porządku? Nie mogę gadać, za dużo roboty. Z czym potrzebujesz pomocy? Może możemy... Ze wszystkim! Biedny Stein. Zarządzanie stajnią Jorvik to nie lada wyzwanie. Pomóżmy mu i po wszystkim zapytajmy go o Hermana. Ta pomoc? Tak, potrzebuję, żeby ktoś wyciągnął słomę z każdego worka przepaszy dla świń. No dobra, tylko pytanie, czy mamy do tego zejść? Nie, okej, dobra, z konia możemy sobie popodnosić te słomy. Wait, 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 co? To my... Co? A on nie kazał wyciągać... Aha, dobra, Okej, dobra, bo tak przeczytałam tą informację tutaj, co się wyświetla i tak myślałam, że nie ma żadnej paszy w workach. I tak mówię, no te worki są nabite, to jak nie ma żadnej paszy? Ale nie, dobra, to, że nie ma tych źdźbeł. Źdźbów? Źdźbeł chyba. W workach dla tych świń. Twierdzisz, że w workach jest tylko słoma? To katastrofa! Herman musi wrócić. Nie daje sobie rady bez niego. No a gdzie on jest? Powiedz nam. Proszę, musicie mi pomóc odnaleźć Hermana i sprowadzić go do domu. Uspokój się, Stein, pomożemy ci. Pamiętasz, gdzie go po raz ostatni widziałeś? Nie mam pojęcia, gdzie jest Herman. Nie powiedział ci? Mówisz, że wiesz, gdzie on jest? No tak, teraz pamiętam. Widziałam go ostatnio w Wale Dalej. Chyba był free przyjaciół. Jest w Wale Dalej? To połowa drogi przez wyspę. Myślałem, że on i Astrid jechali do Epony. Czemu my z nim niby? What the fuck, bro? Proszę, przekażcie mu, żeby wrócił do domu. Stajnia Jorvik go potrzebuje. Nie spuszczajcie go z oczu, dopóki tu nie wróci. Inaczej znów coś go rozproszy. Rozproszy? Aha, i czy my mamy... No i gdzie? Aha, faktycznie to walę dalej. No dobra, no to widzimy się za chwilę. Jak już się przeteleportuję. Pytanie tylko, kim jest Herman i czemu jest wale dalej. Widzę, że Herman to jest jakiś stary model już. Herman to dziad z wąsem. Nie, bez wąsa. <laughs> No dobra. Astrid, jesteś w samą porę. Właśnie wyruszam na zupełnie nową przygodę. Aż się boję. O, puszka! To prawda, otwieram kawiarnię z ciastkami. Nazwę ją Koniecznie zjedz ciastko.
Dlaczego tak na mnie patrzysz? Stajnia Jorvik cię potrzebuje. Dom? Dom. Na Aiden, stajnia Jorvik. Ile czasu mnie nie było? Mogły minąć dni, tygodnie, nawet lata. Chyba muszę sobie przypomnieć. Pamiętasz, dlaczego opuściłem stajnię Jorvik? Nie. Wszystko zaczęło się, gdy ukryłem w domu przed Jackiem Goldspurem, który chciał zrobić ze mnie burmistrza Jarlaheimu. Gdyby nie ty, dalej bym tam siedział, żywiąc się herbatą i ciastkami. Później zaczęliśmy współpracować, by odkryć, co pan Drake i Get robili w urodzajnych hrabstwach. Nasza trasa do Epony przez góry Szarej Rosy była niezapomniana. Sprawy się pogorszyły, gdy porwało mnie Get, ale udało ci się mnie uratować z pomocą Chill. Po wszystkich przybyłem tutaj w poszukiwaniu wsparcia druidów, ale szybko o tym zapomniałem, gdy zobaczyłem protesty przeciwko planowanemu spaleniu głuchych lasów. Zacząłem wspierać ten ruch, a później rozproszył mnie biznes ciasteczkowy. Chyba przechodziłem kryzys wieku średniego. Teraz czuję samorealizację. Tyle czasu goniłem za różnymi celami, a powinienem był po prostu wrócić do domu i opiekować się moją stajnią oraz przyjaciółmi Steinem, Joanną i Starszynem. No, stary, do domu. Ale poczekajcie, najpierw tą puszkę sobie wezmę. O! Zabawne, jak moja desperacka próba ucieczki przed stanowiskiem burmistrza doprowadziła do takiej dzikiej przygody. Dla pewności udam się do Jarlaheimu górnym wejściem. I nie, nie potrzebuję podwózki. Jestem jorwickim mistrzem chodu sportowego. Do zobaczenia w Jarlaheim. Aha, czyli faktycznie stary sobie pojechał, a my widzimy się za chwilę. Wait a minute. Stary jest gdzieś indziej. Kurde, ja się przejechałam w drugą stronę, no wiecie co? Ja myślałam, że on pojedzie do tej stajni, a stary widzę na mapie, że oddala mi się jakiś zielony wykrzyknik, nie? Na mapce, więc kurde, pojechałam w drugą stronę, nie wierzę. No ale dobra, zła, o, ej, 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 patrzcie! Jak ja mam tu niby dojechać? Inaczej. Przycisnę się? Nie, no na pewno. A jak przeskoczę? Też nie. Cholera! Jak ja mam tam wjechać? A od jakiejś innej strony? Co tu się dzieje, kochani? Może po tym jakimś tym? Jezu, prawie wjechałam po tym, o właśnie tutaj, nie wiem jak to się nazywa, po tej trasie widokowej, tak to nazwijmy. Chociaż szczerze, ostatni raz to jechałam ją może 5 lat temu, nawet nie wiem gdzie to prowadzi. Ale tu, o. Tu coś jest. O! Ale dalej nie widzę starego. Stary jest pode mną gdzieś chyba. Mhm. Super.
Jezu, no gdzie ten stary jest? No naprawdę, litości, no. Ła. O, jest stary! Boże, jak się ukrył, nie mogę. Nareszcie, w międzyczasie myślałem o nowym przepisie na ciastka, gdy... Ups, znowu się rozproszyłem, prawda? Pora się skupić. Czas wracać do domu. Nie do wiary, nie wierzę, jest tutaj. To Jack Goldspur, burmistrz Jarlaheimu. Nie może mnie widzieć, że tu jestem. Spróbuje ze mnie zrobić swojego doradcę. Musimy znaleźć sposób, żeby się przekraść. Co gorsza, po miasteczku kręcą się dziś strażnicy Get. Będę skończony, jeśli mnie zobaczą. Co ja mam zrobić? O Boże, stary jest w krzaku. Szybko, schowaj się, ktoś idzie. Ten krzaczek wygląda dziwnie hermanowato, prawda, Tin-Chan? Proszę, proszę, czyż to nie Alex Cloudmill i Tin-Chan? Hej, ten krzak nawet mówi jak Herman. Zabawne. Alex, to ja, Herman. Dobrze cię widzieć, ależ to niespodzianka. Boże, jak ten stary wywija tym palcem tutaj, uuu. Ech, wyczułam cię z kilometra. Nikt inny na Jorviku nie pachnie świeżymi ciastkami dla konia. Gdzie one są? Wezmę jedno, no wiesz, dla Meteora. Oczywiście, weź też jedno dla siebie. Chętnie bym został dłużej i pogadał, ale mam mały problem. Za rogiem jest Jack Goldspur i kiedy tylko mnie zobaczy, zmusi mnie, żebym został burmistrzem. Musicie mi pomóc. To dobra robota dla furii błyskawic. Żartuję tylko. Nie każdy problem można rozwiązać mocami jeźdźców duszy. Za to telefonem i mocą słów... Nie ruszaj się stąd, Herman. Jak tam twoje zdolności sekretarskie, Astrid? Albo nie mów. Zaskocz mnie. Taki mam plan. Ja dzwonię do Jacka, a ty udajesz, że pracujesz dla burmistrza Pinata. Musimy mieć pewność, że Jack stąd zwieje, żeby droga była wolna dla Hermana. Jak najlepiej to zrobić? Powiedz mu, że mam robotę do wykonania. Dasz radę. Halo? Jestem teraz bardzo zajęty. Dzień dobry, burmistrzu Goldspur. Reprezentuję burmistrza Pinata. Kto mówi? Dlaczego brzmi tak poważnie? Słuchaj no, Jack, panie burmistrzu. Pi ma dla pana robotę. No cześć, co słychać u mojego ulubionego burmistrza? Mogę z nim pogadać? <gasps> O raju, to nie było częścią planu. Ti-chan, jesteś naszą jedyną nadzieją. <clears throat> Jack, to ja, burmistrz Pinat, mówiący koń. We własnej osobie. Brzmisz radośnie jak zwykle, chociaż trochę rżysz. Co słychać? Minigolf w następny piątek dalej aktualny?
Burmistrz Pinat chce, żebyś prowadził pan młodych strażników z Jorviku w trakcie corocznego dnia malowania płotów. Praca fizyczna? No więc ja obiecałem siostrze, że w czymś pomogę. Zadziałało. Herman może chodzić po Jarlaheim bez obaw, że zostanie burmistrzem. Ej, spotkajmy się później w stajni Jorvik, okej? Przeprowadzę resztę i zorganizujemy przyjęcie na powrót Hermana. Na razie. Uf, odszedł, wasz plan się udał. Przekradnijmy się przez Jarlaheim, unikając tych paskudnych pracowników Get lub, co gorsza, samej pani Drake. A co, my nie bierzemy starego? Nie. A myślałam, że to gwiazdka tutaj, oto krzaczek. I co, jadę, jadę, jadę. Aha, dobra, czyli skitramy się tutaj na razie. Za płotem. Astrid, możesz sprawdzić, czy po drodze nikogo nie ma? Ufam ci. Oczywiście, Herman. To nie tak, że będziemy klikali co kawałek. To jest puszka czy przejście? Nie, to jest puszka. Okej. Gdzie teraz? Teraz jest gdzieś tu. Gdzieś tu, którego nie widzę. A tu! No i co dalej? Aha, teraz tam, dobra. <clears throat> Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Jesteśmy już blisko stajni Jorvik. Praktycznie już ją czuję. No nie podoba mi się to zadanie, tak szczerze. W sensie... O, uderzyłam w kogoś. Hej, chyba wyglądasz mi znajomo. Chwila, moment. Naprawdę wyglądasz znajomo. To ciebie nie lubi szefowa. O cholera. Ani kroku dalej! Słuchajcie uważnie. Zgodnie z paragrafem 30 ze strony 17 regulaminu Global Energy Domination jestem zobowiązany, by... Chwileczka, nie pamiętam. Sprawdzę w podręczniku. Dobra, ucieczka, Herman. Astrid, teraz mamy szansę. Uciekajmy. Kto pierwszy, ten lepszy. Get. Let's go Power Ranger. Tu, tu, ru, ru, ru. Ło, stary, jak biega! Patrzcie to! <laughs> Dobra, jak pobiegł! On jest szybszy ode mnie. Ja pierdzielę. <laughs> Nie wiem, czy tak jest zawsze, czy nie, ale stary jest niezły. Jeszcze pobiegł obok tego. Gdzie? Tu? Tak, okej. Obok tego burmistrza, którego się bał. Ja, zajebisty. Znaczy, są fajny. Boże, jak tu ciasno w ogóle. O, puszka, puszka, moja puszka. Chyba nie tu miałam jechać. Nie, nie tu! Przez puszkę jestem zgubiona teraz.
Ajajaj. Stary pobiegł i mnie zostawił, nie? Tu jest łopata, łopata! Łopata bije. Turururu. Ale muza epicka. Jak na jakiś wyścig, pojedynek, nie wiem. Ale jak nas otoczyli w ogóle. Gedziochy śmierdzące. Nie pierdzielę. Co to jest puszka? Nie, nie puszka, skrzynka. Ojej, to jakaś pani szła. I gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? Tu. Wow! Coś mnie wyrzuciło do góry. Boże, my naprawdę cały Jarlaheim dookoła przejechaliśmy. Matko najświętsza. Ale stary, nie, nie mogę z niego. Stary jest niezły. Kocham go. Szkoda, że nie można takiego śmiesznego wyścigu powtarzać, nie tylko jest jednorazowo, ale fajnie, że mi się to nagrywa, po prostu płaczę przez Hermana aktualnie. Czaderskie. Tak bym to określiła, nie? Jezu, a czemu my jeszcze tutaj tak nie mogliśmy przyjechać tędy, tylko gdzieś naokoło znowu? Boże. A teraz w prawo? Tak. Okej. Dobra, teraz już jest normalnie, ale mogliśmy to zrobić na skróty. Gdzie jest Herman? Gdzieś tu. O, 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 przy chacie. Nie ma jak w domu. Wszystko jest dokładnie tak, jak to zostawiłem. Wspaniałe stare stajnie, gdyby tylko ściany mogły mówić. Stara hala jeździecka, która jest zamknięta od wielu lat. Mógłbym powiedzieć, co jest w środku, ale wtedy musiałbym... <laughs> Haha, żartuję. Mój dom. Zostawiłem włączone światło? Czajnik prawie wykrzykuje moje imię. Wyczyściłem go, zanim wyjechałem. Ja mogę tam wejść do jego do chaty? Idę do domu sprawdzić czajnik. Obiecuję, że nie zamknę się w środku na wieki. Ej, ja chcę wejść do jego chaty. Astrid, to ty? A więc naprawdę widziałam, jak z Hermanem uciekacie przed Ged w Jarlaheimie. Niedługo potem przyjechali do mnie Alex i T. Chan, krzycząc coś o zorganizowaniu najlepszej imprezy w historii Jorviku. No więc teraz poddajemy próbie naszych umiejętności organizacyjne, prawda, Meteor? Ja pracuję nad cateringiem. Ciastek i jabłek na pewno nie zabraknie. Ej, poczekajcie, bo ja chcę pójść do domu starego. Zobaczymy, co on ma na chacie. Nawet nie wiedziałam, że można w ogóle wchodzić tu. Ło! Ale ma konia i słoneczniki. Ale fajne. Ja pamiętam, jak kiedyś robiło się reputację w Eponie, właśnie takiej chacie i trzeba było coś gotować, tam jakieś ciasta. Ale nie wiedziałam, że można wejść do domu Hermana. Nie wiem, czy w ogóle na co dzień można tu wejść, czy tylko teraz podczas tego questa. Ale mogli go w sumie postawić tam w tej chacie, bo poszedł ten czajnik sprawdzać, a nie było go tam. Musimy zaprosić jeszcze jedną osobę, ale trudno do niej dotrzeć. Astrid, pomożesz nam? Pojedź do tej osoby i ją zaproś, dobrze? A co to za osoba? Chodzi mi o Dorit Jarlson. Nie trzeba jechać zbyt daleko, bo mieszka na wyspie Padok. No, czyli jednak trzeba jechać trochę.
A wiecie co? A nie, dobra, to jest łatwo teleport. Chciałam się tepnąć, ale faktycznie stąd się szybko jedzie, więc się przejedziemy chwilę. O, tutaj mój koń był w stajni. Ło, znowu się zagapiłam. Na wyspie Padok nie wiem, bo pamiętam właśnie tą reputację w Eponie z tymi ciastkami i tak dalej, ale na wyspa Padok też chyba była taka jakaś useless dosyć. Nie wiem, czy coś się w niej robiło tak szczerze. Ale mega mi się podoba ta nowa wersja wody, jaka tu jest. Gdzie ta stara jakaś? O. O, jaka fajna babcia, jaki fajny dźwięk wydała. Więc Herman wrócił na tę część Jorviku. Wydaje się, jakby minęły wieki. Niestety nie mogę wziąć udziału w tym przyjęciu, ale mam dla niego prezent. Przekażesz mu go? To może wyglądać jak zwykły kawałek papieru, ale to coś dużo ważniejszego. Dowiesz się, co oznacza za 4,5 roku, haha. Powodzenia z przyjęciem. Pozdrówcie ode mnie Hermana. Boże, za 4,5 roku? To tyle, ile ja nie grałam w tą grę. <laughs> O matko, nie, jakbym miała drugi raz tyle czekać, to już bym była chyba po studiach. A. Ale chciałam powiedzieć, że mega mi się podoba, że ta woda się odbija i w ogóle te takie efekty. Za moich czasów to wyglądało jak kloce. Jedne wielkie tafle po prostu niebieskiego, więc fajnie, że to odnowili i tak dalej. Nie te wszystkie w ogóle budynki, jak teraz wyglądają, te konie to są śliczne. Może w ogóle też sobie niedługo jakiegoś kupię. Kusi mnie konik z brązową, z taką łaciatą po prostu pupą. Na przykład jak tu jestem te knapstrupy chyba jakoś tak. No to mam jakąś taką fazę, żeby kupić takiego, nie? Ale czemu to nie wiem. Jakoś, nie wiem, może jakąś dziewczynkę widziałam z takim koniem ostatnio. Opuściłem dom, a gdy wracam, stajnie są pełne ludzi. To nie wasza sprawka, prawda? Jesteś. Gdy ciebie nie było, przyszli wszyscy moi przyjaciele. Astrid, czy to twoja sprawka? Nie trzeba było. Oczywiście trzeba było, gościu, nie było cię długo. A to co? Liścik od Dority Gerlson? Otwórz za 4,5 roku. Intrygujące. Nie obiecuję, że poczekam aż tak długo. Możesz zrobić co tylko zechcesz, o ile nie uciekniesz, by zacząć kolejną przygodę. Ha! To dopiero przeżycie. Widziałem rzeczy, których nigdy nie zapomnę i dowiedziałem się rzeczy, które chętnie bym zapomniał, ale stajnia Jorvik zawsze będzie moim domem. Herman, co robiłeś, gdy cię nie było? Opowiedz nam. Astrid, ty możesz to wyjaśnić lepiej niż ja. Ratował Eponę przed panią Drake i jej nikczemnym planem. Przed panią Drake? Brzmi znajomo, bez dwóch zdań. Ta historia na kiedy indziej. Najważniejsze, że wróciłem i zostanę. Teraz chcę trochę narobić zaległości, które mam z wami wszystkimi. Przeżyliśmy wspólnie wspaniałe przygody, prawda? Dobrze jednak wrócić w końcu do domu. Uuu, torebeczka! Porozmawiaj ostatni raz z Hermanem. Proszę, mam coś dla ciebie. Ta torba dobrze mi służyła podczas wszystkich przygód. Wziąłem ją z Epony do Wale dalej, a nawet do moich braci na północy. Dla mnie już koniec z podróżowaniem, ale dla ciebie to dopiero początek. Arctic Fire chętnie ją poniesie, a ona może ponieść jakiegoś zwierzaka.
Dzięki za wszystko. Mam nadzieję, że niedługo znów cię tu zobaczę. Wow, jak nagle zniknęli. No ale dobra, uratowaliśmy Hermana. I zobaczmy, jak ta torba wygląda. Na razie wyrzucę Albertę. I jaki ona ma kolor? Wygląda na czarną. Tak, ona jest taka czarna z jakimiś przypinkami. No. A jak... Ej, ona ma termos z boku! O tutaj. Czemu ja tego nie mam założyć? O tutaj ma termos, ale fajne. A jak włożę do niego Albertę? Czad! Totalnie! Nie krzycz, Alberta, jeszcze tutaj jest ta przypinka, nie? Ale ten termos jest czaderski. Ziu, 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 ziu. Dobra. <laughs> Już się pobawiłam Albertą i nową torebką. Albo wiecie co, sobie stanę tutaj tak ładnie na zakończenie. Właśnie, na lekkim przybliżeniu. Chodź tu, Pet Shopie. Nie, nie ten przycisk. Pet Shopie. Pet Shopie. O! Dobra. Skoro już mamy torebeczkę i Albertę, uratowaliśmy Hermana, wrócił do Jarlaheim. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Bye!